Kulturystyka.tv. Witam Was serdecznie. Tu Lukas Dojka, założyciel właśnie tego kanału kulturystyka.tv, którego rozwijałem przez jakieś 3 lata, dosyć prężnie, intensywnie, natomiast od 3 lat nie dodałem tutaj żadnego materiału. Ale zauważyłem, że faktycznie kanał rośnie, subskryberów jest coraz więcej i wyświetleń na YouTubie również znacznie więcej, to w dosyć dobrym tempie rośnie. Postanowiłem odświeżyć ten kanał, mimo tego, że w ostatnich 3 latach zajmowałem się typowo biznesem, rozwijałem biznes, założyłem około 10 różnych firm w kilku branżach. Moją główną działalnością i główną branżą to oczywiście branża fitness, to kluby fitness, kluby własne oraz rozpoczęliśmy również działalność franczyzową właśnie nieco ponad 3 lata temu i przez ostatnie 3 lata udało mi się otworzyć 25 nowych klubów fitness i cały czas rozwijamy naszą sieć, aby stać się już niedługo, staniemy się najbardziej rozpoznawalną i największą siecią klubów fitness w Polsce, z ekspansją, z planem z ekspansji również za granicę. Przez ostatnie 3 lata nie dodałem żadnego materiału, również przestałem startować, już nie jestem aktywnym zawodnikiem. W zawodach przestałem startować jakieś prawie 5 lat temu. Ostatnie zawody miałem w 2015, więc nieco ponad 4 lata temu. Również przez ten cały okres, czyli prawie 5 lat, jakieś 4,5 roku trenuję naturalnie. Więc możecie zauważyć moją obecną sylwetkę, mój obecny trening, co teraz robię, jak się odżywiam. I w porównaniu do tego, co robiłem wcześniej, oczywiście wcześniej kulturystyka, trening, zawody, przygotowanie zawodów było priorytetem. Biznes, rozwijałem biznes, natomiast był to jakby drugorzędny element. Sport i kulturystyka było to numer 1. Teraz sport, kulturystyka, fitness również jest bardzo ważną częścią mojego życia, natomiast podchodzę do tego troszeczkę inaczej, trenuję, żeby się lepiej czuć, żeby oczywiście dobrze wyglądać, natomiast żeby mieć więcej energii. Również pomaga mi to mentalnie, pomaga mi to w rozwoju osobistym, w budowaniu biznesów, więc też możecie wykorzystać ten mój element i ten właśnie fitnessowy element mojego życia do swoich działań. Możecie zobaczyć, jak ważny jest trening, jak ważna jest dyscyplina treningu w życiu codziennym, w budowaniu kariery i biznesie. I ja byłem w stanie, jestem znakomitym przykładem połączenia sportu i biznesu i faktycznie osiągania sukcesów biznesowych przez również tą dyscyplinę, którą nabyłem, te nawyki, które nabyłem w sporcie, no głównie przy kulturystyce. Kanał na tą chwilę ma nieco ponad 5300 subskryberów, ponad 1 200 000 od wyświetleń na YouTubie i 89 dodanych materiałów. Te materiały dodawałem przez około 3 lata. Tak jak wspominałem, przez ostatnie 3 lata żaden materiał, nowy materiał nie był dodany do tego kanału, a kanał był założony w 2016.
Więc chcę go odświeżyć, chcę regularnie wrzucać materiały z treningów, ponieważ regularnie trenuję, robię cardio, zdrowo się odżywiam, natomiast nie planuję startów w zawodach. Jest to inny element mojego życia, natomiast bardzo ważny element, który również chcę Wam pokazywać. Możecie również zobaczyć mój rozwój osobisty, rozwój biznesowy. Możecie zobaczyć, jakie były moje nagrania wcześniej, jaka była moja prezentacja, jaka była moja wymowa, jak ogólnie działałem wtedy, jak działam teraz. No i chciałbym, aby te materiały były dla Was inspiracją, motywacją do dalszego działania, do rozwoju, nie tylko w branży fitness, w sporcie, ale również i w budowaniu kariery, w budowaniu biznesu, w życiu codziennym, rodzinnym. Chcę, żeby faktycznie te materiały, ten kanał stał się dla Was inspiracją i mam nadzieję, że wyświetleń będzie coraz więcej, zainteresowanie będzie coraz większe, subskryberów będzie coraz więcej, więc proszę Was, udostępnijcie ten materiał, obserwujcie. No i dziękuję Wam za to, że faktycznie przez te 3 lata oglądaliście materiały, udostępnialiście materiały, byliście w to zaangażowani. Teraz oczywiście moim priorytety się zmieniły, natomiast fitness, sport nadal i zawsze będzie bardzo ważnym elementem mojego życia.